Cześć, sianko, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już w dziewiętnastym odcinku na serii na polskiej wsi, a na samym wstępie zostawcie piętnaście łapek w górę, to będzie kolejny film z tej serii i kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy do końca marca po cztery, po czterysta subskrypcji, więc tak. I napiszcie hashtag, hashtag siewnik, a ja wam przypnę serduszko i wpadajcie na grupę na Discordzie, więc, więc tak. I co? E, pewno się zastanawiacie, dlaczego siewnik? Otóż to, siewnik, otóż to, że pożyczyliśmy siewnik od sąsiada do kukurydzy, bo nie kupywaliśmy swojego, bo jed-, na jedno pole się nie opłaca kupywać siewnika, więc tak. Tutaj stoi nasz poprzedni nowy nabytek, tam kolejny nowy nabytek, który zakupiliśmy w poprzednim odcinku. Tu stoi sześćdziesiątka, tu siewnik, więc tak. Nic o, nic od, od ostatniego odcinka chy-, chyba się nic nie pozmieniało, z tego co się nie mylę. Nie no, nic się nie pozmieniało, więc tak. I, i co? Wsiadamy do tego Ursusika, odpalamy go, ale on pięknie chodzi, widzowie. Ładnie on chodzi, więc tak. I co? Jedziemy chyba. Po prostu jedziemy fajnie. Ale kurde, dobry, więc tak. Ej, co? I dlaczego pewno się zastanawiacie, dlaczego tu jedziemy? Otóż to musimy tu nasypać nasiona. Kurde, od razu się ten włącza. Dobra. Klikniemy. Dobra. Y, Aha. Dobra, zamknę, zamknęło się. I cofamy i jedziemy ten, chyba siać. Chyba siać będziemy, więc tak. Yy, co? Yy, od której strony tu by tak, tak, tak naprawdę zacząć? Bo nie wiem, czekajcie. Hmm. Drzwi mi się jakimś trafem mi się dziwnie. O dobra. Czekajcie, tak. Dobra. Mamy drzwi zamknięte, więc tak, yy, od której strony by tu zacząć? Dobra, zaczniemy od tej strony. Ale ciekawe, czy Tak, tak, tutaj tak patrzę, że zaczniemy od tej strony. Dobra, siewnik chyba odpalony i jedziemy. Się odpalony on jest? Nie, nie jest on odpalony, ten siewnik. Teraz jest odpalony. O, dobra, teraz jest odpalony i jedziemy. I co? I jedziemy e, siać kukurydzę. To pole, nie wiem, to pole zrobimy to w kilka przejazdów, bo to pole nie jest za duże ani za wielkie. Takie ani najmniejsze to nie jest na naszym gospodarstwie pole akurat w sam raz, więc mi się to pole bardzo podoba, więc co? To pole fajne, tak za gospodarstwem, więc tak. Pewno się ten siewnik też jest pożyczony od sąsiada obok z pobliskiej wioski, bo u mnie na wiosce nikt nie ma takiego siewnika do kukurydzy, no niestety. No chyba że ja kupię za sezon taki siewnik, no to będę miał, to ja będę miał pierwszy taki siewnik na wiosce, ale no jak na razie nikt, nikt nie ma. I co? Co tu mówić? E, e, co? Na tej serii będzie się... No, serii, seria taka fajna, ten... I co? Nie, nie wiem sobie co w tym odcinku mówić, ale potem pojedziemy też by pozbierać grzyby. No niestety. Pojedziemy zobaczyć grzyby, grzybów, czy nie ma, bo słyszałem, że są grzyby u nas w lesie, więc pojedziemy potem jak po skończeniu tej kukurydzy na grzyby, zobaczymy. Zobaczymy, czy nie ma grzybów, więc tak. O, ale tu szybko i idzie to. Ta robota tym siewnikiem to tak szybko idzie. Szybko idzie tak naprawdę, żeby tak szybko szła robota w realu, więc to ja bym był zadowolony. Więc tak. Tutaj tam fajnie. Niedługo na tej serii będą żniwa, więc myślę, że żniwa będą fajne na tej serii, bo bizonem nowe pola, ale mijaka tu robię. Mijaczka robię tak naprawdę, ale no nowe pola, ten, no nowe pola są. Jak dobrze pamiętam, no to jedno, drugie. Czekajcie, mijaka robię. E, pole jedno, drugie, trzecie tam, czwarte, piąte, sześć pól, jak dobrze z tego co pamiętam, to wzięliśmy, kupiliśmy. Bo tak akurat pola byli kupione za kredyt, więc tak. I to chyba jest pierwsza praca naszym nowym Ursusikiem, więc można tak powiedzieć, że Ursusik się spisał nieźle.
Ursusik się spisał nieźle i bez żadnej awarii, tak jak mówił ten właściciel tego całego P G R-u. Ale ja tu zrobię mi jak boż, bo matko boska, Agrołuki, bo będziecie mi potem pisać w komentarzach, że Agrołuki nie umie siać. No, więc tak, ej co? Nie będziemy już tego siewnika odprowadzać w tym odcinku do sąsiada, ja to zrobię poza odcinkiem. Tylko gdzie to postawić, bo ten siewnik nie będzie nam już potrzebny wcale, ale postawimy go chyba tutaj. Postawimy go na przodzie podwórka, żeby nikomu nie przeszkadzał. Więc tak, tutaj postawimy ten siewniczek. Dobra, tutaj tu postawimy, gasimy i teraz to oto jest zagadka, którym samochodem pojechać. Polonez odpada, bo Władimircem, Włady, Władimirec, garaż jest zastawiony Władimircem, bo ale a Władimirca się nie odpalimy w tym odcinku, bo trzeba wymienić akumulator, więc tak, albo Mercedes, albo B M K. Ale chyba mi się wydaje, że pojedziemy Mercedesem w tym odcinku, bo bliżej jakoś tak, ale dawno, ale B M K też będziemy musieli przepalić. Więc tak. I też możecie napisać mi w komentarzach, który samochód mam sprzedać. Bo te trzy samochody mamy Poloneza, B M K i tego Mercedesa. Mo-, no napiszcie mi w komentarzach, który mam samochód s-, sprzedać, bo nie powiem, za dużo mam już tych samochodów na tym gospodarstwie, a tych trzech nie używam. A któregoś jednego bym sobie sp-, sprzedał po prostu. Więc tak. I przypominam, że Polonez nie ma jako jedyny haka, więc... Więc też, więc fajnie. I tu do lasu chyba będziemy jechać tu w lewo sobie skręcimy. Bo tu bliżej, nie będziemy jechać pięć kilometrów. Dalej, jak można zobaczyć tutaj kawałek, jak będą tu, tu grz-, grzyby w tym lesie, no to pojadę wtedy, pojedziemy pięć kilometrów dalej, zobaczyć, yy, czy tam są grzyby, więc tak, ale tak, tu jedziemy, jedziemy i co, skręcamy tutaj na pobliski wioskę. Ale tak dziwnie, kurde, tu nie wiem, gdzie tu zaparkować ten samochód. Tu z tego co pamiętam, to była jakaś droga.
O, czy dobrze jadę tak w ogóle? Nie, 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 no dobrze jadę. Ale trzeba zapalić światła. Dobra. Dobra, chyba tutaj postawimy ten samochód, bo i tak daleko, daleko zajechaliśmy. O, to zajmie. Dobra, tutaj tak postawimy, cofniemy od razu do wyjazdu, żeby było. Dobra. Dobra, stoi polonezik, więc tak. Od której tu strony zacząć? Chyba my zaczniemy od tej strony. Tutaj kurde z latarką, wziąłem sobie latarkę, żeby zobaczyć. Nie no, tu grzybów nie ma. Tak patrzę, grzybów nie ma. Ty, o, tu jest jakaś droga. Ciekawe, gdzie ta droga tak w ogóle prowadzi. Ciekawe, gdzie... Ciekawe, gdzie ta droga tak naprawdę nas zaprowadzi, bo jestem bardzo ciekawy, może do jakiejś... U. Do nikogo nie zaprowadziła ta droga, dziwnie. Ale dobra, a tutaj? A ciekawe, bo mnie przy, przyjechaliśmy widzowie na grzyby, ale sprawdzamy, którędy droga nas zaprowadzi. W tamtą stronę nie zaprowadziła do nikogo, a, a teraz? Tutaj tak. Tu. A co tam jest? A co tam jest? Nie wiem, co tam jest tak w ogóle. Jakaś stodoła. Nikogo tam nie ma? Wygląda na opuszczoną stodołę. Nie wiem. Chowam się za drzewem. Nie no, nikogo nie ma tak w ogóle, ale co tutaj jest? Co, co tutaj się odgrywa? Ja pierdzielę. Przyjechaliśmy tylko nie, zobaczyć w lesie do lasu, czy są grzyby, a zobaczyliśmy tą stodołę. To fajnie. To fajnie stodoła. Opuszczona stodoła w lesie. Ciekawe, czyja to jest. W sumie opuszczona. No nie wiadomo, czy opuszczona, ale tak. Ale na to wygląda, że opuszczona, bo tutaj tak zarosło. Jakiś płot drewniany, tu drzewa, tu normalnie to. A ciekawe, co jest w środku. Nie, nic nie widać, ledwo co ja widzę tak w ogóle, ale nie wiadomo, co tam jest. Tu jakieś krzaki to pozarastało, tu ten. Może coś jest z tyłu. Nie ma nic z tyłu, no kurde. Co jest? Tak w ogóle nie wiem.
Nie wiem, widzowie, ale możecie mi napisać w komentarzach, co jest w tej, co może się znajdować w środku tej stodoły i czy mamy w kolejnych, w kolejnych odcinkach ją otwierać, albo w kolejnym odcinku może ją ot- otworzymy. Napiszcie to w komentarzach, bo ja jestem bardzo ciekawy, co w tej stodole się tam znajduje, bo nie powiem, chętnie bym ją otworzył, ale w tym odcinku nie będziemy otwierać, bo zostawimy to na kolejny, więc tak. Nie no, ja to jadę teraz do domu. Miałem zbierać grzyby, mieliśmy, ale ja to muszę się z tym przespać i jak na razie dzisiaj mój dzisiejszy dzień jest zakończony, nie wiem. Koniec dzisiejszego dnia, idę spać, wsi- wsiadam do samochodu, widzimy się. Jadę na gospodarstwo tak naprawdę. Rozpędzony, nie, ja nie wiem, ty, nie wiem, co o tym mam myśleć. Opuszczona stodoła w lesie tak naprawdę, no ku, tak trochę dziwnie. Tak tro-, teraz się boję. E, tak trochę dziwnie. Żeby była opuszczona stodoła w lesie, ale dobra. Dziwnie, napiszcie w komentarzach, co myśleć o tym, albo co wy myślicie o tej stodole tak w ogóle, bo ja nie wiem, ja już mam tak w głowie, to sobie rucho dziwnie, ale co, jedziemy na tej wiosce, nic nie jeździ. Tu nasze ziemniaki rosną, patrzcie. Tu nasze ziemniaki rosną, więc co, jedziemy na gospodarstwo, jaja. Jedziemy, nie wiem, co o tym mam myśleć tak w ogóle, ale chyba ten odcinek to już chyba będzie na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach u mnie na kanale. I co, już za dwa dni będzie kolejny odcinek. Na razie, cześć!